No.
No już 3-4, człowieku.
<laughs> Dawaj.
Siema, Supermarket Together.
Siema, siema. Supermarket Together. Uuu.
Ale tu się szybko biega.
Kiedy weźmiesz supermarket i połączysz go z Together, wychodzi Supermarket Together.
Tak.
Dobra, ogólnie możemy wejść do własnego sklepu. Dobra, bo tam w prawym górnym coś napisane, że tab najpierw trzeba nacisnąć, okej.
To jest może za... A.
Buy two product shelves. Dobra, musimy kupić shelfy.
Ojeju. Produkt... Dobra, to ty się tym zajmij.
Poczekaj, bo ciężko mi się scrolluje. Dobra, mam. Tylko że jak mogę je kupić tak, żeby ten...
Może ja się tym zajmę.
No może ty to zrób.
Dobra, produkt shelfy, ale to trzeba wejść do sklepu.
Czekaj, czym to się... A build jest...
O, wszedłem do sklepu, Bartek.
Gdzie? Którędy?
Bokiem, bokiem.
A, bokiem. No i widzisz, no i teraz mogę postawić.
Dobra. Tu postawię.
Dobra, teraz postawiłem jedno.
A! Ale żeś krzywo postawił, co to ma być?
Dobra, pierdolisz.
No Bartek, no ale nuda.
Pa, jak pięknie. <laughs>
No dobra. Tu checkout i storage shelf.
Dobra, i teraz co?
Kup checkout, ja kupię storage shelf.
Dobra. Ja kupię, dobra, kupię checkouta. Jak to obracać?
A ja kupię storage shelf.
Rotate, lewy, dobra.
Lewym, lewym.
Dobra, i tutaj, oj, no tak. I cyk.
Dobra.
Dobra, zajebiście.
Manager room i pierwszy coś tam trzeba zrobić.
Dawaj.
Manager room. Pistolety? Nie, to są kasowarki.
Uuu, do kasowania, ale zajebiste.
No jak je upuścić?
Dobra, zajebiście.
F-ką. Czekaj, we have franchise and acquire first perk in the perks blackboard.
Wow, mamy te, czyli produkty pierwsze.
Pierwszy ten. No, chlebek.
Ale fajnie to wygląda w ogóle.
No, całkiem drzewko rozwijania umiejętności, to mi się podoba.
No, drzewko umiejętności.
RPG, gierka jest RPG, pamiętaj.
Totalnie.
Custom, manager blackboard, click. A, to jest to. Product order.
O kurwa, kupiłem shop space.
Basic products.
O kurwa, zwiększyłem sklep przypadkiem.
Let's buy a box of each basic product.
<laughs> O kurde.
No dobra. Ile mamy cashu? A, dużo mam, to przepierdolę.
<laughs> Tak, mamy dużo, no, to i tak, że wydałem 500.
Kupię. Dobra. Ja ćwierć bańki, znaczy kafle. Plus symbol.
Dobra, da się to przestawiać?
Click buy. No to kupiłem buy.
Czekaj, rotate, navigation. A, no nie chcę tak.
O jest! Dostawa! Bartek.
Place mode. Czekaj chwilkę.
Co ty robisz?
Chciałbym to przestawić. O, mogę, dobra, zajebiście. Teraz już postawię to lepiej. Oj, źle, kur...
Jakiś śmietnik? O.
Cały czas mi się myli, że lewy to nie jest akceptacja.
Ja już... A, bo ty to przekładasz? Dobra.
Dobra, no przełożyłem troszkę do tyłu.
Ja już towar wykładam.
Dobra, zajebiście. I to są właśnie produkty z tego w ogóle supermarket zwykłego.
No mimo, że to są inni deweloperzy. A właśnie, a powiedziałeś, jak nasz sklep się nazywa?
Tak, inni deweloperzy. Ale to właśnie gdzieś tu powinno być chyba napisane, nie?
Właśnie nie jest. Dlatego trzeba powiedzieć.
O, co to jest w ogóle? Wow.
To.
O, only cool people allowed. No nieźle.
A, czyli nie my.
Nie my, sadkę.
A, to pewnie ci zapłacili pieniądze, oni są cool.
Ej.
A ty pan...
No. Ale tutaj właśnie nie ma nazwy tego sklepu, no to jest problem.
Ty. A to no to musimy powiedzieć widzom. Na sklep się nazywa...
Dobra, no to w takim razie taniej nie będzie.
Tak. <laughs> Proste fakty.
<laughs> Dobra.
Nie wiem, czy nie podgłośnić.
A da się tak ustawiać ceny? Bo mam ten pistolecik, ale no tak namierzam, ale nie mogę chyba.
Ja nie wiem.
Nie wiem, jak się używa w ogóle tego pistoleciku, jak go się odkłada w ogóle.
Też nie wiem.
Manage Blackboard, click in it and then click is product order.
More product. Widzę, każdy robi co innego.
Ale ty robisz order tych produktów.
Znaczy, ja już zamówiłem, ja już się wykładam, stary.
No to kurwa, no to o co chodzi?
Więc nie wiem, czemu nam tego questa nie zaliczyło.
No właśnie, też nie rozumiem. Może musisz wszystkie wystawić produkty.
No poczekaj. Click on the plus. No wystawiłem. Czekaj, products in shelves, ale to jest podzielone. In storage, in boxes. Ale zarąbiste.
Nie mogę kurwa tego wyrzucić z ręki, tego gówna, no.
O, dobra, Bartek.
Co tam? O, pod F się wyrzuca, dobra.
Mam.
Co tam?
Taniej nie będzie.
A ty nazywasz?
Change name.
Nie ma napisane. O, jest!
I zrobimy kolor, żeby change color, żeby...
No ale dziwnie to wygląda.
Jak to wygląda?
<laughs> Patrz.
Taniej nie będzie.
<laughs> Śmiesznie, śmiesznie.
No bo spacji nie ma. Chyba nie ma spacji. No nie, no nie ma. Nie ma czegoś takiego jak spacja.
Siemano.
Przecież zamówiłem to. Dobra, zamówię jeszcze raz wszystko.
O, mam bruma.
Click on the plus on the product to add it to the shopping list. When you have one of each there, click buy. No to przecież zamówiłem już. Dobra, zamówię drugi raz wszystkie. Buy.
Może ja to muszę zrobić.
Może ty to musisz zrobić. Zrób to, Bartek.
No widzisz, no ja to muszę zrobić.
I w ogóle tu nie przyjeżdża towar, tylko towar się respi z nieba.
Basic product, okej.
Wiesz?
Aha, okej. To ja zamówię coś.
Dobra.
Hold it. Dobra, muszę jego wziąć. Dobra, czekaj. O, dobra, biorę, zajebiście. No bo to wszystko.
Dostaw tam na półkę, a resztę do magazynu.
Dobra.
A resztę do magazynu.
Dostawiam. Kurwa, ile tych produktów można wystawiać.
No, ale nie, do magazynu, do magazynu, tu jest magazyn.
Gdzie to wyrzucić? Jak wyrzucić? Ale pudełka puste.
A, do śmietnika, tu, tak.
Product are placed but cost price. A cost price trzeba zmienić.
A, zajmiesz się tym, Bartek? Bo ty...
A jak właśnie to? Właśnie nie ogarniam tego.
Tym, manager room i pricing devices, to co chciałeś zrobić. Tym pistoletem.
Ale że w tym? O kurwa.
No tym trzymakiem. Nie, no tu te trzymak weź, Bartek, do ręki.
No dobra, no mam trzymak.
No i podejść do tego, do...
No i właśnie to robiłem, ale no nie mogę tego zrobić.
Co ty gadasz?
Czekaj. A, po prostu scrollem muszę to robić, okej.
No właśnie.
Market price, no dobra, no to ustawmy. A, no chyba, że mam drożej dać. Plus E, to.
A, musisz więcej dać, więcej musisz dać.
A ile mam dać na wodę?
No daj 10% więcej na przykład. Jak bazowo było, nie wiem, za 90, to daj, stary, za dolara na przykład.
10%? Dobra. Tam za dolarka.
Dobra, no ja dałem za dolarka.
No dobra.
No i co?
Go to the.
Accept price i F drop item. No dropnąłem.
Może teraz ja muszę zrobić magicznie tego.
No nie wiem.
Czekaj.
No spróbuj. Rzuciłem ci.
Już, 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 już. No ja sobie wezmę swój. Take.
No dobra.
O, raz ty musisz robić questa, raz ja. Dobra. Aim at ten. No dobra. Aha, czyli maksymalnie może być dwukrotna marża.
Okej. To drogo, to dużo.
No dobra. 45 to dajmy nie. O!
50, no może być.
A nie więcej? Więcej!
Więcej? No nie wiem, może być za dużo.
9... 89. Jak max to jest dwukrotna marża, to zróbmy o jeden mniej od dwukrotnej marży. Dajesz?
<laughs> No nie wiem, czy to zadziała, zobaczymy.
44, czyli 43, czyli dolar 33.
Ale ja dalej... A weź upuść teraz to.
Czekaj, czekaj. To tu, no, upuść. Teraz chyba ty musisz teraz zrobić tego.
No to zrobiłem przecież.
Czekaj, a. If a product has $1, no dobra. A, musisz na 6 różnych produktów zmienić cenę.
A.
A my ile mamy? 2, 4, 6. Dobra, mamy 6 różnych.
Dobra, 29 ustawię. No tutaj dam powiedzmy 1,95.
Po chuj nam ta miotła tu jest.
Przyniosłem. Nie wiem. No dam tutaj no 80. A tutaj dam 2,50 to było, to powiedzmy dam 3,58 i zrobię 2,09 niech będzie powiedzmy, a tutaj jebnę 2,35, a tutaj 2,05, dobra.
O! Ready, allow customers, press the green button w menedżerze. Odkładaj na miejsce te strzki do cen.
Tak, dobra.
Tak, żeby się nie pogubiły. Dobra, open!
No kurde, ile tych...
A! Co, stary, co czwartek trzeba sprawdzać ceny od nowa. O nie! Zniknął mi ten tutorial. I teraz nie wiem, co się będzie działo.
O, mi też, no.
No to freestyle.
No to freestyle, no.
A my na kasie nie, czy nie musimy siedzieć na kasie?
No dobra. Nie wiem, no siadaj na kasę, no nie mam pojęcia.
No nie jak siadaj, jak nie ma tutaj człowieku. Do siadania się do siedzenia nie ma.
Jak to nie ma? A to może nie musisz siedzieć. Może jak będzie jakiś klient, to będzie ten.
Mówisz?
Dobra, przychodzą.
No. I co?
Aha. Chyba obstawiam, że chyba, że jednak daliśmy...
A, nie ma animacji. Nie ma animacji. Nie, jest git, jest git. Po prostu nie ma animacji.
Tak? Ale nie biorą żadnych produktów.
Zniknęły.
A nie, biorą coś, rzeczywiście.
Nie no, zniknęły. Biorą, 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 biorą.
Rzeczywiście biorą. O, dobra, zobaczymy kasę.
No.
Tam. No i co?
Oni się sami się
A, leżą. Dobra, no i co? A, kartę mi dał. Dobra. Ale gówno.
To mówisz, że ciężko się siedzi na kasie?
No, ciężko, tragicznie ciężko.
No dobra.
No powiem ci, że jest wysoko.
Okej. Ja się zajmę, żeby te ceny były zmaksymalizowane, żeby najbardziej ich skamować.
Dobra. Dobrze. <laughs> Skamuj ich najbardziej jak się da.
2,50 czy 4,90?
Dobra. Gotówka, dobra. 36, 7. Kiedy możemy employeesów mieć?
<laughs> <laughs> Już chcę wyzysk robić.
No kurde, no trzeba się szanować troszeczkę.
Tutaj 97, zaraz ci powiem. 2,90. No ja tu maksymalizuję.
Mhm.
Kiedy pracowników?
No.
Tak. Nie, tu jest open, storage to ciul. Tutaj produkty. O Jezus, o, se poczekasz.
No nie gadaj.
No.
Ile?
Raz, dwa, trzy levely, trzy levele. Aż.
O kurde belka. To postoisz trochę na kasie?
No wiesz co, jak zajmę się tymi cenami, to spoko.
<laughs> Dobra.
Bo ja tu maksymalizuję ceny.
A.
2,70 i 2. Dobra.
Dobra.
2,90 i 2,89 nawet.
A powiem ci, że sporo się zarabia rzeczywiście.
Bo ich okradamy w praktyce.
Tak zauważyłem. Kurwa, jaka kolejka się zrobiła.
No, może drugą kaskę kupimy, o ile się da w ogóle.
No, właśnie tak się zastanawiam, czy może jeszcze drugą kasę tutaj ogarnąć.
Tutaj, czekaj. Zrobione. Zrobione. Dobra, ceny są zaktualizowane. Zobaczę, czy w ogóle jest taka opcja jak druga kasa. Bo ja tu nie widzę w ogóle takiej. Co to jest?
Wszystko, wszystko.
Co to jest, Bartek?
Co tam?
Stary, wyjebane w tą kasę, chodź tu do mnie.
Co tam się dzieje?
Co to jest za tablet? Tu są tablety jakieś różne.
Wow, rzeczywiście.
Tam jest UW przycisk.
Oświetlenie jakieś. No ten, rzeczywiście jest. <laughs> O wow. Ale...
Dobra, ja idę na kasę, zobaczcie, jak to wygląda.
Ale nic tutaj się nie da. A, mogę kwiatki stawiać, oświetlenie.
Nita Brum? O Jezu, ale się chujowo cieszy na kasie.
No właśnie nie wiem, do czego ten brum. Czekaj. No, mówię ci, to jest tragedia.
Ale dramat.
Kupię ci światło.
Ale dramat.
O, światło jest git.
Ale dramat.
O, no dramatycznie, co?
Ale dramat.
Kupię nam światło.
Ty nie, można za... Jak cofnąć? Bo za dużo mu dałem.
Chyba prawym?
Prawym. Dobra, nie będzie na piwku, skurwysynie, won.
<laughs>
Weź poszukaj, czy nie ma się przypadkiem na dwie kasy lecieć.
Można na dwie kasy.
No to, ale czy gdzieś, gdzie można kupić?
No ja wiem, gdzie można kupić.
To nie chcesz kupić?
Mogę kupić, no.
<laughs> Po tym wyprzedał się towar, Bartek. Już narzekają klienci, że nie ma nic.
No to niech się pierdolą.
No
<laughs> No to taka prawda.
No czemu tak? Człowieku, co ty gadasz?
Czekaj, czego wy chcecie, no. Dobra, czekaj, bo ty do magazynu wrzuciłeś.
Tak, parę rzeczy jest w magazynie.
Dobra, to ja wystawiam.
Oj, się dramatycznie siedzi na tej kasie.
No, tragedia.
Jest dramat. Najprzyjemniejsza kasa była w Old Markecie. <laughs> Nie zapraszam do dyskusji, bo nie ma o czym.
To prawda. Tak, akurat prawda. Po prostu dawali ci woreczek z hajsem. No idealnie.
Tak. No dobra, zarabia się dużo. To fakt.
No zarabia się dużo, no.
Ale jakim kosztem? Może ja sobie fowa zmniejszę? Będę mieć bliżej wszystko?
A można?
Tak, można, będę miał może bliżej wszystko.
Uuu, no to może rzeczywiście to ma sens.
Bo ja na 90 grałem. No dobra, teraz dobra. Jest bliżej wszystko, to w miarę sensowniej się w to gra. Właśnie nie lubię na niskim fowie.
Czekaj, gdzie jest FOF?
W ustawieniach.
No, dobra.
Ja nie lubię na niskim fowie grać.
O, od razu lepiej, no. Chociaż 90 to chyba za dużo.
Ja miałem na 90 bazowo, teraz mam na 60, człowieku.
A, bo ty zmniejszyłeś fowę.
Tak, ja zmniejszyłem. Żeby mieć bliżej przyciski na kasie.
A no widzisz.
Kumasz.
To ja troszkę oddaliłem, bo dla mnie było za blisko.
Ale nie lubię siedzieć na tej kasie.
No, tragedia.
Jest to dramatyczne. Okej.
Traumatyczne wydarzenie, no.
No.
<laughs>
Ale biega z tymi zakupami. Plus jest taki, że jest faktycznie szybki sprint w tej gierce.
No.
I Jezu, jak dobrze, że niektórzy klienci płacą kartą. To jest...
Chociaż to wpisywanie karty też jest denerwujące momentami.
No, nie jest najprzyjemniejsze na pewno.
Ojejku, dobra, jeszcze to sobie uzupełnimy.
Ojejku, ojejku.
Fajnie, że tych produktów można w chuj uzupełniać też.
No i masz podział, stary, co masz na półkach, co masz w magazynie, a czego nie masz, co nie? Gra...
Właśnie nie wiem, czego nie ma.
Nie no, masz wszystko w tym, tam gdzie się zamawia.
A, soli nie ma.
Soli? Od soli się w głowie pierdoli, pamiętaj.
To już... Nie, solu jest. Nie wiem, czego nam brakuje. Dobra. Mówisz, że na ekranie jest pokazane jakby czego nam brakuje?
No stary, wchodzisz do tego, tutaj, product order i masz tak, na czerwono masz to, co masz na półce, na zielono masz to, co masz w magazynie, a na żółto to, co masz, stary, w kartonie.
A. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O, muzyka Super Auto Pets.
Ty, stary! O, nawet nie wiedziałem.
<laughs>
Stary, idź na drugą kasę.
Dobra, idę, idę.
Patrz, jaki jest dramat.
To muzyka Super Auto Pets. Ja...
No to w ogóle podziwiam, że poznałeś.
No nie, no to ja znam, że mam w tej grze tyle godzin.
No ja właśnie wiem, że masz dużo godzin. Ja powiem ci, że tak samo mam na przykład z SCP Containment Breach. Jak są jakieś dźwięki z SCP Containment Breach w jakiejś grze, tak jak jakiś czas temu w Chained Together był dźwięk gate'a, ja od razu poznałem.
<laughs> Dobrze.
No już te też w Containment Breachu w chuj daje.
Ale aż mi się zachciało w Super Auto Pets grać, chyba jakiś powrocik kiedyś trzeba zrobić.
Mówisz?
No, totalnie.
Pamiętaj, żeby dobrze resztę im dawać, bo jak dasz im za dużo, to jesteśmy stratni.
Nie, no proszę cię, przecież oni i tak płacą dwa razy więcej niż <laughs> powinni.
No ogólnie tak, ale to maksymalizujmy ten wyzysk, pamiętaj, Bartek.
Dobrze.
Ale się dramatycznie kasę używa, jak 40 tysięcy ludzi może w to grać, a Wesela 8. Wesel jest lepszy od tej gry.
Zajebiście.
Dobra, ale ogólnie gra na pewno jest plastyczna.
Przynajmniej wiemy, że muzyka jest no copyrightowa.
Bo z Super Auto Petsów? Oni mają NCS-y?
Tak, tak, no.
Ja nie wiem, czy wiesz o tym, ale tu nie przywozi ci ciężarówka towarów, tylko towary się respią tak o z nieba.
A.
<laughs> Ciekawostka.
No to wiem, wiem. Już to mówiłeś.
No właśnie. Dobrze, że jest szybki sprint w tej gierce.
Mam wrażenie, że ludziom się to po prostu przyjemnie w to gra przez to, że właśnie tak szybko tutaj się progresuje.
No ta, ale na tej kasie, nie wiem, komu się może grać przyjemnie na tej kasie. Dla mnie to jest dramat akurat.
No nie wiem, nie wiem. A to jest akurat tragedia, to prawda.
Jest to dramatyczne.
Pam, pam, pam. Dobra.
Czemu ja czasem mam napisane need a broom for this?
Ja też czasami tak mam. Nie, nie rozumiem też.
O Jezu. A odkryłeś, do czego jest ten tablecik?
No oświetlenie kupiłem.
A, dzielny chłopczyk. <laughs>
<laughs> Dzięki.
Śmieszne jest to, że ja skanuję te produkty i ona i tak stawia je dalej.
No. <laughs> Ciekawe.
<laughs> Takie, że ona nie widzi tego, że ja to skanuję i że może postawić w tym samym miejscu. Tylko ona stawia je po prostu tak, jakbym ich nie skanował.
Płaćcie kartą. Weźmy, nadajmy permanentną tabliczkę karta, tylko płatność tylko kartą.
<laughs> Only card.
Tak.
Do supermarketa zwykłego jest specjalny taki mod, który właśnie dodaje opcję, że tylko można płacić kartą.
Nie dziwię się.
Ludzie specjalnie zrobili, bo już mieli dość wypłacania gotówki. Ale z drugiej strony tam są bardzo też szybko pracownicy.
No to ja w ogóle nie wiem, w którym momencie. Ty, mamy trzeci level chyba.
Tak?
No tak w lewym górnym rogu jest napisane, w ogóle ja to zasłaniam ludziom.
A rzeczywiście.
O, mamy dwa upgrade'y, poczekaj. Stary, jeszcze jeden level i mamy employersów.
Zajebiście, <laughs> kurwa, nawet nie zauważyliśmy kiedy.
Tak.
No widzisz, właśnie o to mi chodzi, że po prostu tutaj się tak szybko progresuje, że no.
Nie, ale nie wiem od. A to ciekawe w ogóle. Nawet nie dobra, jak będzie czwarty level, bierzemy employersów inst.
No i zajebiście, tylko produkty tam dorzuć w takim razie. Bo pewnie dokupiłeś, no.
No właśnie, bo są nowe, tak, nowe produkty.
To je tam dorzuć szybciutko.
Tylko powiem ci, że ja tu cały czas robię, co nie? I trzeba.
Spoko, spoko. To odpuść na chwilę kasę, ja tutaj też cały czas skanuję.
Ja nie jestem na kasie, ja nie jestem, ja wykładam towary cały czas.
A.
I nie nadążam.
Dobrze, dobrze, wykładaj, wykładaj.
Trzeba będzie postawić jakiegoś frajera na kasę.
No dobra, to już ogarniemy.
I będziemy we dwójkę towar wykładać.
Dobra, git, git.
No to faktycznie bardzo szybki, bardzo szybki progres, powiem ci.
No, to dawaj hajs.
Dobra, no product in the box.
35 zł, 88 groszy.
Ojeju.
Oj. Klikam spację, bo chcę zaakceptować i skaczę. <laughs>
To jest tak. A jak się kupuje półki, wiesz?
16. Pod tabem.
A no tak, zapomniałem faktycznie. No jest to ciekawe na pewno.
No myślę, że tak do pogrania sobie tak nie za długo.
No. Tak, tak nie za długo, bo jebla idzie dosyć.
No, to prawda.
W sensie no monotonia wchodzi, co nie? Mimo że ty odblokowujesz nowe rzeczy, to wchodzi monotonia. Jaki to jest maksymalny poziom?
Nie mam pojęcia.
No, ty.
Ogólnie kwestia to jest taka gierka jak właśnie grocerka, że wejdziesz sobie raz na miesiąc.
No nie, w grocerkę powiem ci, że nie wiem, nie wiem. Co ty drzesz pizdę? Czego ty nie możesz znaleźć? Przecież widzisz, że jestem zajęty.
<laughs> Przestań mi drzeć pizdę.
No właśnie. Nie mamy tego, półkę trzeba kupić.
Coś chciałem. A, nie, tylko z tym. Z Old Marketem akurat miałem coś takiego, że akurat spoko się w to grało, także progresowało się rzeczywiście.
No. No tam chyba nie weszły żadne update'y znaczące.
Tamto chciało, no chciało mi się w tego Old Marketa rzeczywiście grać bardziej. Było takie, że rzeczywiście zbierasz te rzeczy, nie musisz ludziom wydawać pieniędzy, bo przychodzili ci od razu, kurwa, wręczali ci złoto, 30 srebrników ci przynosili.
Tak, to było przyjemne, to było przyjemne.
To zajebiście po prostu.
Fakty, fakty.
A, za dużo. Zaraz. <laughs> Dobra, może być.
<laughs> Dobra. Dobra.
30 srebrników mi przynosili od razu i nie było problemu.
Narzekacie. O, papieżowa za chwilę w grze. O kurwa, jakie drogie rzeczy.
Dobra. Tak?
Chuj, kupuję.
Po ile?
No także już prawie nie mamy cashu.
Co ty gadasz? Rzeczywiście.
Ale drogie ścierwo.
Ja pierdzielę.
Ale dużo przynajmniej.
Co ty żeś kupił?
Nowe produkty.
A nowe półki nie trzeba kupić?
Kupiłem.
A, kupiłeś, no i klasa.
Ale takie półki z kategorii, żeby był wystawiony produkt na nich, a nie z kategorii magazynowe.
A, i w magazynie już brakuje miejsca.
A. Znaczy to wiesz, to pójdziemy taktyką z groserki akurat, mam wrażenie.
Rozumiem.
<laughs> Dobra.
Czyli rozrzucanie po całej planecie, dobrze.
Trzeba będzie też ten. No nie mów, że to lodówkę trzeba kupić.
No wow, no to żeś...
Nie rób sobie jaj.
A po ile lodówa chodzi?
No jeszcze nie wiem.
Po ile lodówa wariacie?
O, dobra, mleczko można tak opa. Milś.
Dawaj hajs. Zajebiście, złoty 53, nie ma problemu.
Dobra. Też w wrong type.
Dobra, już ostatni klient. O nie.
A bo w nocy nie przychodzą?
Nie, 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 przychodzą, przychodzą.
Okej.
Tylko po prostu u mnie ostatni klient.
A, okej.
9, 17. Ale już kolejnych dwóch przyszło, więc spokojnie. Już zdążyli przyjść. 3, 84. Dobra.
No powiem ci, że lodówa.
Lodówa.
Ta, bo żem kupił kurwa lodówkowe rzeczy. No.
No to żeś nie skumał, że to lodówa będzie potrzebna?
Nie, nie patrzyłem, co kupuję.
O, rzeczywiście się zamyka sklep, 22:30 się kończy.
O, to dobrze.
No, no, no. Będzie czas na resecik.
182, 180.
No bo właśnie w tej grocerce to mam wrażenie, że trochę przesada jest z tym całym cyklem 2-4 godziny.
No.
My już jesteśmy, kurde, tutaj koneserzy takich symulatorów po prostu.
No, trochę tak, byczku.
No.
Trochę tak.
Takich sklepowych, takie.
Dobra, po ile jest ten?
No w tym symulatorze ja bym poprawił to, to i to, no ale ogólnie to było lepsze, no.
Ale drogie.
<laughs>
Fakty, fakty, fakty. Ale powiem ci, że jest lipa ogólnie.
Zajebiście. Tam.
Ponieważ, byczku, nie mamy hajs, żeby kupić lodówkę. A mamy produktów dużo lodówkowych.
Zaraz będziemy mieli hajs, spoko. Ile kosztuje lodówa?
No,
Ile?
już 350.
To będziemy mieli za chwilę. No, starczy nam hajsu. Oj.
Mówisz?
A.
No dobra.
Dobra, dawaj hajs. Złodzieju. Dobra, 36.
Ty, kupiłeś kasę za kafla, ale w sumie ci kazałem, to nie jest to dziwne.
No. Tak było.
O, tu jeszcze można.
Zacznijmy od tego, że kupiłem powiększenie tego naszego sklepu za 500 <laughs> kiedyś przypadkiem.
Naprawdę?
Tak.
No to tego nie wiedziałem.
No, to nawet ci powiedziałem, ale oplułeś mnie całkowicie.
No ale nie, no oplułem, przepraszam. Dobra. Jest fridge.
Dobra, już stać.
Zobaczymy, co teraz. Uwaga.
Co ja kupiłem? Co to jest w ogóle? Kurwa danonki.
O kurde, no. A, no to też jest w tym, w supermarkecie zwykłym.
I ser.
O, ser chociaż jest inny.
Wow.
<laughs> Wow.
Wow. PogChamp, tak zwany.
No i zmienili kolor soli z niebieskiego na zielony.
Wow.
Tak samo tą pastę zmienili z czerwonego na zielony. Mleko jest dokładnie to samo i mleko było w lodówce w zwykłym, a tutaj widzę, że na półce się wykłada.
The future is now.
Stwierdzili, że zrobią UHT.
UHT.
<laughs>
<laughs> UHT jest PHT, człowiek. No, zaraz cenami się zajmę.
A, to jest też z jedynki. <laughs> To jest jedynki, no po prostu ze zwykłego symulatora.
Już.
Jestem bardzo ciekawy, czy to są takie asety, czy...
Asety, asety. Na 100% stary.
No pewnie asety, no.
Asety na 100%. Dobra. 2,60, czyli 5,20, czyli 5. Mówisz, że sklep się automatycznie w nocy zamyka.
No, w sensie jest napisane, że jest open, ale już nikt nie przychodzi i czas się zatrzymał. Więc o to chodzi.
Czy musimy do spania iść, czy jak?
No chyba tak. Chyba musimy jakoś zakończyć dzień.
Słuchaj, to zmienię cenę i możemy iść do spania.
No i zaraz wbijemy czwarty level, employerów będzie trzeba.
To jest 4, 5, 4, 49.
No bo patrz, bo tutaj przypadkiem kliknąłem po prostu.
No ja wiem na którą tablicę, bo widziałem ten przycisk.
Myślałem... No, w sensie, no chodzi o to, że ja myślałem, że ja sobie ją przybliżę i wtedy będę mógł nacisnąć buy, a ja po prostu kliknąłem buy.
Mhm. Tak. To jest na Unity gierka, tak coś czuję.
No możliwe, bardzo możliwe.
4,70. Ale marżę kurewsko dużą nakładamy. <laughs>
Dobrze, dobrze. Można kupić telewizor, nie wiem na chuj.
Zmienię te ceny. Żeby reklamy puszczać.
Możliwe. A to co? Nie wiem, jakaś...
Jezu, 2, 3, 66, 3, przeskrolować to wszystko 5, ale przynajmniej raz się cenę ustali, już będzie spokój.
O kurde, robi się ciemno chyba. Na dworze tak robi się ciemno. Tak się przyciemnia ekran.
Że IRL?
Nie, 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 w sensie, że <laughs> jak wychodzisz ze sklepu.
Czekaj. 7,89. Ale czas stoi w miejscu. 7,80.
No tak, no mówiłem o tym.
No, ale zmienia się ciemno.
<laughs>
Sorry, sorry, sorry. 7,89. Sorry, bo ja tu mówię 1000 rzeczy na raz plus ten.
Dobrze, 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 ustaw sobie, nie ma problemu.
7,8. O kurwa, zresetował mi się scroll.
Poczekam, żeby cię opierdolić.
O Jezu.
No kurwa. No to żeś zrobił.
Ale to trzeba tyle scrollować.
No to trzeba. A wiesz, że z kontrolem, czyli ten, z E robisz szybciej?
Poszło, poszło. Z E? O, dobrze wiedzieć faktycznie. Myślałem, że mnie trolujesz, dlatego nie sprawdziłem od razu.
<laughs> Nie, nie troluję.
<laughs> Dobra, i co? Jak tu się spanie włącza?
Bo tak napisane. Spanie? Nie mam pojęcia, właśnie musimy się dowiedzieć.
Może sklep trzeba zamknąć? Ta, bang.
O, tak, no.
End of working day one. Minus 4,5 kafla.
<laughs> Wow, ale super!
<laughs> Ty, co jest? Czemu?
No przez to, że na początku wydawaliśmy wszystko, no.
Ale dobre, tu nie ma czynszu ani nic. Taniej nie będzie.
Nie no, jest, był rent 20 zł, no.
Tak? A, to 20 zł to wiesz. Dobra, open od razu robię.
Dobra, openingu.
Zaraz będzie level up.
Zajebiście.
I mamy stary jeszcze tego.
Jeszcze mamy soda. Ale nie mamy pieniędzy. A ile mamy rzeczy? Jeszcze jest tak, ile mamy wolnych półek? Jedną. A nie, półek mamy dużo. Lodówkę trzeba kupić. Lodówkę i obsługiwać tych trzeba.
No dobra, no to co, no czekamy na klientów, no i tyle.
Raz, trzy, trzy, dobra.
Teraz powinniśmy sporo hajsu zarobić i zobaczymy tych employerów.
150, 350. No tak. <clears throat> Dobrze mówisz, Bartek. Ale ze 12.
Wi-Fi Connect.
Ale sobie zakończę ten odcinek, łapkujcie, subskrybujcie, followujcie, nagrywam na Twitch, Twitch TV, gaborowaty, łapkujcie, subskrybujcie, nagrywam na Twitch, Twitch TV, gaborowaty, kick.com, gaborowaty i na